Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i witam was w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj Resident Evil Village Shadows of Rose, moi drodzy. Gramy sobie D L C, <clears throat> które nie wiem na ile godzin jest w sumie tak szczerze mówiąc przeznaczone. Nie spoilerowałem sobie, nie wiem kompletnie nic o tym D L C, go dostałem go od mojej dziewczyny na urodziny moje, które były piątego lutego, także bardzo dziękuję, droga Julietto moja, K C K C. I co? Yy, no miałem dopiero to kupić, jak będzie na przecenie, ale skoro dostałem, to moi drodzy, lecimy z D L C-kiem Shadow of Rose. Yy, na standardzie, raczej nie będziemy na hardkorze. Raczej jest standard. Dobrze, zobaczymy, o co w ogóle tutaj chodzi. Jeżeli oczywiście odcinek się spodoba, nie zapomnijcie pierdzielnąć lajkensa i zostawić suba na kanale. <clears throat> Co my tu mamy?
Hey, Kay. Sorry I'm late.
It's okay. I'm just enjoying the day.
You said you had something important to tell me? I hope it's not about Chris wanting me to join his operation, because I already told him that's not happening. I see what he puts you and the rest of his Hound Wolf squad through. No, thank you.
It's not about that. It is about you.
Me?
I, I worry about you. How is, um, how are things at school?
Seriously? That's what you wanted to talk to me about?
That group of mean girls still hassling you?
You mean, are they still treating me like a freak?
Hey! Uh-uh. Look at me. You are not a freak.
I am. You know I am. That's why I keep my distance from everybody at school. If they knew what I really was.
So, you don't have any friends that you can talk to?
Talk to? About what? How I'm hardly even human? How I'm some kind of horrendous monster? <laughs> But, hey, it's okay. I hardly ever murder my friends.
What if there were a way to get rid of your powers?
<clears throat> Kim w ogóle jest ten typ, co? Bo nie mam pojęcia zielonego. Przybrany ojciec, czy...
I'd get rid of them in a heartbeat.
Nie, na pewno nie, ale...
All right, well, I think there's something I need to show you. You already know about Miranda and the Mutamycete, how she researched it obsessively and performed experiments on human subjects.
Okej.
Like me.
Okej.
Exactly. Uh, what you don't know is that we recently found some of her research. Apparently, she discovered a purifying crystal that can remove the Mutamycete from its host.
Purifying crystal?
If we can get our hands on one of these, we might be able to weaken or remove your powers entirely.
Are you kidding me?
No, no, but her notes are incomplete. However, I think I have an idea where we can find the rest of her research.
Then let's do it. Let's find it. Where is it?
Uh, in there.
What?
Hmm, okej.
That's a fragment of the Megamycete. It absorbs and stores memories from people who pass away in close proximity, including Miranda, and everything she knows. If you enter its consciousness, you might be able to solve the mystery of the purifying crystal.
Wait, what do you mean enter its consciousness?
Oh, so, okay, so you, your deep connection will allow you to explore the information within.
That sounds creepy.
My się przeniesiemy do jakiegoś innego świata?
You sound crazy.
Yes, yes, <clears throat> yes, Rose, but not dangerous, right? Think of it just like walking through somebody else's memories.
Aha.
You really think this can work?
I think it's worth trying. What do you have to lose?
How do I even do this?
<laughs> Shit, I, I don't know. Try reaching out to it. See what happens.
Okay. Fine. What the hell?
Okej. <clears throat> Ciekawie się zaczyna. Flashbacki.
Oh my god, Rose is so weird.
Yeah, it's like she sees things that aren't there. Creepy.
Stay away from us, you freak.
Ugh, imagine wanting to be friends with her.
Ugh, she's definitely not normal.
Ew, something just moved on her hand. What is wrong with her?
Shut up! Yeah, it's like she sees
Rose feels
Stay away from us, you freak.
things that aren't there. Freak. Creepy.
Ew, something just moved on her hand.
Go away. Definitely not
Something just moved on her hand.
Freak. Just disgusting.
No to się odpieprza, proszę państwa. Nie mam pojęcia. Jak kamera traci fokus, to wybaczcie, nic nie jestem w stanie z tym zrobić. Yy, sprawdzałem. Więc to tylko kwestia tego, żebym się nie wiercił ogólnie rzecz biorąc. Tak, for real, for real.
I'm still here?
Bo zalogowałem się do aplikacji yy, Razera i no, nie ma tam yy, zmiany ostrości ani nic.
Kay? Where are you? Kay!
Więc ja. Gdzie my jesteśmy? W laboratorium jakimś.
Isn't right.
What the hell, man? Oh, no, man, this is... To nie jest first person, man. Do not fuck with me, please. Oh, man. No nie, naprawdę? Czuję się rozczarowany, naprawdę. Fuck. No dobra. Miranda Research, Megamycete. Szczerze mi się nie chce totalnie tego czytać, naprawdę, for real.
To nie jest first person, weźcie mnie stąd.
Wait. What?
I wanna first person. Czy ja mogę tu first person jakoś wybrać? Chyba nie, raczej nie, co? Chyba aż tak to. Controls. Mm, raczej, <laughs> raczej średnio. Kurde, ale się nie spodziewałem, że... No, że ten... Że to, że to jest third person, no ale już... Już cóż, no dobra. Co my tu ciekawego mamy? Nie mamy żadnych broni ani nic póki co. O ile będziemy mieć cokolwiek, bo to mnie ciekawi. Czym dysponuje Rose? Mamy jakieś supermoce niby, nie? Co my tu mamy? Nic ciekawego. Wejście do góry, ale ja bym tutaj wszedł sobie, zobaczył jakiś lucik może. Mapę mam w ogóle? No to no niby mam, nie? A tutaj nie jest pokazany ten pokoik. A jak wejdę, to się oznaczy? Ja, no ale jest search wszystko. Examine. Eee, I'll be next if I'm not quick. I need to get the crystal. Jeżeli się nie mylę, to są podziemia Lady Dimitrescu, czy nie? Ja się... Nie no, niemożliwe. Ale... Hmm. Laboratorium mnie zastanawia. Bo to wygląda jak rzeczywiście podziemia Lady Dimitrescu, ale tam coś jest. Rusza się. Holy Jesus Christ, man. Notka. But, proszę państwa, but. Wspaniale, but. Niesamowite. Kto by się spodziewał buta? Na pewno nie ja.
So gross. What is this?
No, wygląda ciekawie. Czerwono-czarny, bardzo ładny kolor. Połączenie kolorów może tak.
Let me out.
Mia?
Is someone there? Dangerous here.
Nie, jednak nie Mia. Myślałem.
What is? Why? Hang tight. I'm gonna see if I can find a key.
Okej. Find the key to the cell. Dobra, musimy znaleźć klucz do celi. No, chyba się uda. Kiedyś na pewno. Mam nadzieję, że żadne potwory mnie tutaj nie zaatakują póki co. Syringe, strzykaweczka jakaś tutaj. Oho. No elo, elo. Odcinki będą krótsze z tego D L C, bo mówię, to nie trwa długo raczej. Nie aż tak długo, jak bynajmniej, wiecie, fabuła. Co się zastanawiasz, Rose?
Excuse me? Postan- Okej, okej, ciekawe, ciekawe. Postanowiła zatrzymać bujający się hak. Rose. Holy. Okej. Co to za melodyjka? Mogę to kliknąć? Nie.
That's my name.
To prawda. Nie wiem, czy gierka dla was nie jest za cicho w ogóle. Właśnie, to jest dobre pytanie, wiecie? W sumie. Podgłośnie trochę na O B S-ie, ale nie wiem, no jak jest to... Ale mogę już najechać na grę? Dziękuję. Bo dla mnie jest ok, całkowicie. To create art, simply add to the ribs carcasses. Mm, decay not issue. O. Mamy journal. Dobra, no I don't give a fuck troszkę, ja chcę po prostu o, lecieć z fabułą, że tak powiem. Notki to tak trochę mnie nie interesują. Jest cel key. O, cutscenka. Oho. Dymy. No ta maść jest inna, nie? Taka. Troszkę. O to fuck, man.
Huh? Huh. What the hell is this stuff?
Up to the inventory. Um, o. Cel key. Examine. Okay, raczej nic ciekawego w nim takiego nie ma. Dobra, chodźmy otworzyć drzwi tej typiarce, co była tam. Carnage normalnie, proszę państwa, Carnage. Kapie dużo tego, coś się odpieprza ogólnie. Czekajcie, którędy my przyszliśmy? Tamtędy, dobra. I know, I know. I remember. Dobra, view map. No ale to ja raczej tam wiem, gdzie iść.
Gross.
G Rose, haha!
Huh? What was that?
Nic nie słyszałem, Rose. Ale wiem, że coś się odpierdziela. Kim ty jesteś, pani w celi? I'm gonna open the door. Halo? O. Zobaczcie, jak tak morda, morda się ten mój. Jestem po pracy, też myłem się dopiero. Jak tak trochę mój yy, pyszczek może być, no, błyszczący. O.
No!
A fuck. Actually nam pomogła.
Thanks. Thank you.
Kim jesteś, co?
That wasn't...
O to fuck.
You look just like Me?
Co tu się odpieprza? Aha.
Who are you? I'm Rose.
E...
What's going on here?
Hm.
Let's keep moving.
Co?
But
Okej. Okay.
too dangerous here.
Eee... Ej, yo, e... koleżanko, w sensie sam ja. W jakim jesteśmy timeline'ie, że jakby...
Wait, wait up!
Okej, chyba zniknęła. Man. Where are... Oh, I see you. Hello? Don't run away from me. Siema. O. Pomóc ci coś?
Help me lift.
Ona nie ma w ogóle emocji w swoim głosie, nie wiem, czy wy to słyszycie, ale... Tak troszkę, yy, no, zero emocji, zero emocji.
Hey, wait, where are you going?
Yy, obawiam się, że musimy iść za nią, Rose. Nie żeby coś, ale... Czemu jest ona ubrana jak jakaś zakonnica, czy członek sekty, przepraszam, yy, jakby... Excuse me. Can I get some explanation?
Oh, what the fuck?
Eee, Okej, jest więcej niż jedna Rose.
There are more, and they all look just like me.
Okej, czyli po prostu pani...
Do you know what's happening here?
Matka Miranda tworzyła sobie dzieci na podobę Rose?
Hey, are you listening to me?
Okej.
The switch handle's missing. Gone.
Okej, dobrze, spokojnie, chill wagon.
To open the gate.
Need to find the handle quickly, go deeper. Okej. No zaraz pójdę deeper, ale tu bym chciał skoczyć, co tutaj jest? A, to jest po prostu skrót, naprawdę? Mogę tu wskoczyć? Na amen. No okej. Czemu nie mogę sprintować, Rose? Wiesz co? Wstyd i hańba. Crouch, cockroach. Cockroach. Where is the fucking handle, man? Where is the fucking handle, man? Pisało, że muszę się dalej wgłębić, żeby znaleźć handle, więc yy, tak też zrobimy. Jumpscare, I am ready for this. So many bodies.
So many bodies.
No i wszystkie wyglądają jak ja. Nie żeby coś, ale no, kinda sus. Amogus. Cyan. Cyan is impostor. No siema.
Did that really? <gasps> Oh, God!
Handle. I can handle it. <laughs> Haha. O, przepraszam, wybaczcie. Okej, to jest skrót taki, o, obstawiam, więc pójdźmy sobie tędy. Chyba tak. Yy... O, the hell is going on? Nie wiem, czy ja tutaj byłem. No tak, ale ja tędy... Przed chwilą tutaj byłem, halo. Znowu idę w tą samą stronę, ona tutaj mi wyskoczyła. Nie wiem, czy wiesz o tym, Piotrze, ale... Zrobiliśmy po prostu kółeczko. No ale dobra, już niech będzie. Zrobiliśmy kółeczko bardzo fajne. Prestiżowe kółeczko. A, dobra, no to muszę iść po prostu tutaj, tak? Tia. Najprawdopodobniej tak. O, jest tutaj, dobra, okej. Coś się dzieje. No elo, elo. O. Zombiaczek jakiś, proszę państwa. Z molda, o. Jak te z tego, z Harry'ego Pottera, ty. Nie pamiętam, jak oni się nazywali. To dusze kradli. Mmm. Nie pamiętam, jak oni się nazywali, naprawdę, nie? Za cholerę. Ktoś musi im pomóc na pewno. A, okej, nasza super moc. No tak. On w szoku. Shift to run? Man. W końcu mogę biegać. Otwieraj to, Rose. Spylamy stąd. O, hello. Man. Przecież zanim to się otworzy, to minie milion lat. Dobra. Dużo w D B D się gra, to się lupuje. Jest głośno. O, fuck off. Rose. Czekamy stąd teraz.
No way!
Jest bardzo głośno, mam tego świadomość. Może źle, że przedgłosiłem tą grę dla was, ale... It is what it is.
What? Dead end!
Nieprawda, to było u Ethana, ja pamiętam tą miejscówkę, jest podobna. Let the light guide you, to coś takiego było, żeby światełko podpalić.
No! Stay back!
Ale Rose tego raczej nie wie. To fuck?
What on earth?
Uciekamy dalej. Nie wiem, co tam było, ale... Ewidentnie przeciwnik.
What the? It's grabbing at my leg!
Dobra, ale...
Gotta get out now!
A. A. Raczej umarłem sobie niestety, bo tam było przejście, a ja poszedłem gdzie indziej, no. Czy nie? No w sensie, no... Chill, man! Okej, przegrałem podczas uciekania. Niesamowite, bardzo dobry gracz ze mnie. O mój Boże, czy wy sobie żartujecie? Naprawdę? Aha, okej. Man, this is fucking... La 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 la. Czuję się oskamowany, ale dobrze. No dawać, otworzyć te drzwi mi, a nie. Dobra, run boy.
No way!
La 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 la, uciekanko.
Oh my god!
Man, please, leave me alone. Dobra, cutscenka, ja wiem, mogę skipnąć, P skip, tak, widzieliśmy to. Uciekajmy, po prostu uciekajmy. Po prostu uciekajmy. Man, don't hate me, 'cause I'm beautiful. A, bo to... What the hell? No właśnie, what the... Ja tam migowałem jak coś te potwory, guys. This way, a, okej. Okay. Where now? Widzę, że tam jest przejście, ale zobaczę, czy nie ma itemów żadnych, bo nie mam żadnej broni póki co. Co jest dość niepocieszające. Coś tu wyskoczy, sto procent musi. Albo i nie. Może jednak nie. Czyli jednak jest to House of Dimitrescu. Castle of Dimitrescu. Chyba. W sensie, no, na pewno. Tylko czy wtedy to był akurat Lady Dimitrescu Castle, czy coś innego?
<gasps> What?
Okej.
What are you?
Not enemy. Ethan.
Okay.
sto procent Ethan.
What were those things? What is happening here?
Leave now. Okej, miło.
How? What is this? Where am I?
Go while you can. No to dawaj, Rose. O, jakie żyły mam na tym, na szy...
Not until I get this out of my body.
O, właśnie.
There's a crystal here that will remove the mold. I, I need to find it. And I'm not leaving until I do.
Troszkę za wysoka kamerka chyba jest, nieprawdaż? No, mi się ciągle świeci morda, ale...
Who are you? M- my guardian angel?
Sure, o, sure.
Do you have a name? If you're an angel, then... Gabriel? Michael?
Michael Myers jestem. Mikael Bagietka. Mikael, o mówiłem, że Mikael Bagietson nas kurde chroni.
Michael?
<laughs> O Boże.
What now?
Wybaczcie. Dangers here. Move. Okej, guys. Dobra, my jeszcze troszkę odcinka do pół godziny, tak. Save. O wow, może powinniśmy skończyć. Pierwszy odcinek taki po prostu, wiecie. Ale nie, no lecimy dalej póki co może. W razie co się cofniemy tutaj po prostu i... O, a tu co mamy? A tutaj wisiał, kurde, Ethan, pamiętam. Egzamin, o Boże. Grand honor, grand honor upon me, such an important task, I can report, leave it. Dobra, nie będę tego czytał, I don't give a fuck, naprawdę. Wybaczcie, ale tutaj, jeżeli chodzi o tutaj fabułę jakiegoś D L C, to nie jestem aż tak bardzo no jakoś, nie wiem. O, fuck, jakoś tak mega, wiecie, zainteresowany aż tak. Wolę gameplay.
These poor things.
Dużo tych Rose. Troszeczkę. Duke. Słyszę Duke'a, proszę państwa. Holy Jesus, what the hell is this? No Duke nie brzmi mm, miło. The fuck, man? Duke, w domu wszyscy zdrowi?
Huh? <laughs> Looks like we caught another.
The fuck?
<sighs> Lively now, aren't you? You should have put that effort into running. It would have made the chase that much more thrilling.
The fuck w ogóle? Co tu się odpieprza, ty?
Let me go! Let me go!
It would seem this little rabbit lacks the necessary fortitude. Hmm, a pity. You had shown a little grit and actually escaped, that purifying crystal would now be yours.
The crystal.
<gasps> Who's this? <laughs> Oh, now we have a new little rabbit to pursue.
Boże. Czy...
Let's see how fast this one is. Find her! Hunt her down!
Aha, miło. Oh, well, what can I say? Czemu Duke jest zły? Co to jest? Okej, w to mogę pewnie strzelić, ale nie mam czym póki co, więc jest przypał. Oh man, I don't give a fuck.
Oh, hello there. Oh man, please. On dopiero wstaje, mamy szansę jeszcze. Gagri, gagri.
Thank God, a way out!
Zamknij się przed naszą twarzą od razu. O, widzę, okej.
What now?
No właśnie dobre pytanie, wiesz, Rose. O, okej, jednak cutscenka. In danger, w niebezpieczeństwie. Need, potrzebuję broni. No to... Nie, nie wątpię. To mi wyczaruj.
Seriously?
Wyczaruj mi broń. Yy, mm, bagiecionie.
Where am I gonna get a gun?
Touch my words. On nine. R P G.
What?
R P G, A K forty-seven and different shit.
Oh.
A fucking pistol, mate. Only a fucking pistol. I want a fucking shotgun, mate. Point and shoot. No naprawdę nie. Co ty, mordo? Jak bardzo tankowaci jesteście? Trzy, cztery headshoty, pięć headshotów. Pięć headshotów, okej. Jakiś loot z ciebie czy coś? Nie, naprawdę? Man, this is bad. Ammo. Okej, czy jak ja w to strzelę, to... Minus jeden.
It's grabbing at my legs!
Dobra, chill the fuck down. Dobrze, mamy dziewięć pocisków, czyli możemy zabić yy, dwóch przeciwników, yy, przepraszam, jednego, ponieważ, yy, no, well.
I wonder where I might find the next little rabbit.
Kim ty jesteś, Duke? Zacznijmy od tego. I co to za timeline? Accurate the poor for... Dobra, no krystal. A dobra, ja nie krystal, tylko I'm going to save this game. A, nie mogę tu przejść nawet. Okej, miło.
They're gone.
Okej.
This must be the crystal.
Gdzie? Tutaj? Wait the masks. No musimy znaleźć maski, nie? Jeden, dwa, trzy maski, no.
Guess I need to find these masks to unlock it.
O Boże, no to well. Tak samo jak w Residencie Village. Po prostu Ethan musiał maski znaleźć. Czemu tak kuśtykasz śmiesznie w ogóle, pani Rosemary? Tam jest safe, widziałem, tylko zobaczę, co jest za drzwiami. Czy znajdę coś ciekawego? Uuu, shotgunik. Potrzebuję chyba jakiegoś przedmiotu kluczowego, co? Potrzebuję klucza. Nie mam żadnego klucza, przykro mi. Grant me that... Yy, Okej. Spoko. Dobra, idziemy zrobić save'a, moi drodzy. I kończymy ten odcinek pierwszy z D L C Residenta. Jestem niepocieszony, bo nie jest first person niestety, a to mnie bardzo smuci, ale już mniejsza z tym, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jest ciekawie, nie wiem, co odpieprza Duke ogólnie zamaniany, ale to już nieważne. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał, jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić lajka, a ja kończę, moi drodzy, trzymajcie się, do następnego. O Boże, przepraszam, ja pieprzę, do następnego i papa.